Przepraszam. No, siema. Witam, witam, witam. Przepraszam, że, e, że przerwałam film, ale pff, no, mm, wchodziło, wchodziło mi do, do pokoju. E, no, moja mama mi weszła do pokoju. No, ale nic się nie stało, bo nagrywamy dalej. E, część jeden, część dwa zrobię i następny filmik będzie z budowy domu. Tak, e, no. Może będą trzy części, może dwie. Nie wiem, e, czy jeszcze ktoś mi będzie właził do pokoju, bo akurat robię to w pokoju, te wszystkie filmy w moim. Wszystko robię, moja pasja się zaczyna w moim pokoju, wszystko się robię w moim pokoju. O, mamy, mamy wioskę, wejdźmy do niej. Może coś znajdziemy. E, ja, ja chyba w niej byłam. Chyba. Ale zawsze można sprawdzić. Przecież nic nie, e, się nie stanie, jeżeli nie sprawdzimy. Pierwszą zasadą jest, jest, no, yy, no chyba tu już byłam. Tak, już byłam tutaj. Wzięłam wszystkie rzeczy. No jednak, no, a jednak, a jednak. Tutaj villagerzy sobie robią pogawę. Villa-, villagerzy, dobrze. Nie. Dobra. Y, pff. E, więc villagerzy sobie tutaj robią pogaduchy, więc idziemy w tą stronę. Mm, no. Mówię, mówię, a jak już nie wiem co mówić, to potem już wiem co mówić. No ludzie, po prostu patologia. Patologia. E, więc idziemy w tamtą stronę. O jacie, jaki gęsty las. Uuu, pięknie, piękny, równy teren. I może na nim będę, może, może. Może jeszcze tam pójdziemy. Albo, no, no, no nie wiem, pójdziemy dalej, tam gdzie jeszcze nie odkryłam. Czyli prosto, o tam. No, nie chcę zamulać mm, też, ale poczekajcie.
Szukam jakichś piosenek do Minecrafta, do nagrywania, żeby było po prostu spokojnie, żeby było. Nie chcę za bardzo... Nie chcę, żeby było e, za nudno. Nie chcę, żeby było za fajnie. Ale no za fajnie też może być. Bo właśnie chcę, żeby ktoś to oglądał. Chcę zrobić prawie wszystko, żeby ktoś to oglądał. No, bardzo fajne. O, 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 Bóg świata, Bóg świata. Idziemy do Boga świata, tak. E, e, ja cię tu nie mam nic do e, ten. A ja nie mam tu nic do napicia się. Nowy Bóg świata. La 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 la. E, t, mamy jakieś tu piosenki lecą, jakieś dziwne. No, będę musiała to sprawdzić jeszcze. E, e, jeszcze muszę to sprawdzić, jak to wyszło potem. Mm, sprint mi się wyłącza, oczywiście. No, pff, bardzo fajnie się gra po prostu. No, powiem wam, że, że chcę jak najlepiej odwzorować moją serię, bo chcę, żeby była najła-, najfajniejsza, ale nie, nie że, że chcę się wybić, że ja jestem najlepsza, wszyscy mają mnie. Nie, po prostu próbuję się wybić na Minecrafcie, chociaż niektórzy mi ze szkoły e, dokuczają przez to, no, na przykład temu koledze, co właśnie mówię o nim, to trochę to mnie wkurza, jak, jak, jak gada do mnie. To mnie trochę wkurza, mój kolego, ty wiesz, o, o, y, że ja o tobie mówię. Ty wiesz, że ty mówiłeś. Więc, więc ja będę wiedzieć, ja będę wiedzieć i ty się nie wywiniesz, ty się nie wywiniesz, ty, ja cię będę miała na oku i zobaczymy w szkole, jak to będzie. Albo nie oglądniesz tego filmu. No, e, mamy następną piosenkę e, jakąś, bo włączyłam. No, ile to już minut? Pięć minut, dużo. No cóż, ciągle szukamy. Gdzie jestem? Idziemy tam. O ja, ale mi zaschło w gardle po prostu, że nie wierzę.
Szukam jakiegoś dobrego terenu, który, obok którego jest ładnie i jest i, i są jaskinie po prostu. No ale nie ma takiego, no nie ma, no, no dupa. No, no nie ma. No przepraszam. O, no to. Dobra. Więc może tu zamieszkajmy. Mamy tu jaskinię. Mamy równy teren i mamy obok bardzo dużo różnorodnych drzew. No to jest idealny po prostu, po prostu idealny. Każdy by chciał takie coś. Więc potrzebujemy tego. Postawmy sobie e, nasze rzeczy pierwszorzędne, które potrzebują tego. Powsadzajmy sobie itemy, itemsy, wszystkie itemsy i kończymy odcineczek. Ja go wstawię, pomyślę, pomyślę jak to będzie, jak e, zrobić dom i żegnamy się i nagram kolejny odcinek, więc na, na razie!